To nie są jaja. Film braci Coen zgarnia wszelkie możliwe nagrody, masakrując konkurentów bez litości. Javier Bardem, Tommy Lee Jones i Josh Brolin w świecie, w którym panuje absolutna pustka. Pytanie, co tu robić, wraca w ten sposób ze zdwojoną siłą.
To nie jest randka, tylko spotkanie biznesowe, tylko że spóźnia się palant.
Komedia o polskich singlach, którzy tylko marzą, żeby wskoczyć w rodzinne pielesze, czyli opowieść o tym, jak ketchup wzbogaca francuską kuchnię. Posiadająca dużo wolnego czasu Magdalena Różczka postanawia mieć dziecko ze znudzonym Marcinem Dorocińskim, który co prawda do seksu się nie kwapi, ale przyrządza pyszne talatele. Morał? Lepsza ciąża niż zgaga.
Ja się z nią nie całowałem, to ona całowała mnie.
Znowu jakiś wariat z...
The dyktator of Tomania, the conqueror of Austerlitz, the future emperor of the world.
Klasyka kina znowu na wielkim ekranie. Charlie Chaplin naśmiewa się z Hitlera, obnażając w ten sposób naturę każdego totalitaryzmu. Arcydzieło kina przypominające jednak stare porzekadło Woody'ego Allena, że śmiech to potężna broń, ale sarkazmem nie rozbroisz raczej faceta w oficerkach.
I love you too much. It won't last.
I'm not going anywhere.
Miłość do grobowej deski nabiera zupełnie nowego znaczenia w filmie P S Kocham Cię. Główna bohaterka, zamiast w spokoju rwać sobie włosy jak na zrozpaczoną wdowę przystało, zaczyna uganiać się po świecie, realizując kolejne zadania wyznaczone jej w listach wysłanych przez męża już po śmierci. Hilary Swank przekonuje nas, że najlepsze w miłości jest wdowieństwo, ale któraż z pań nie chciałaby nosić czerni po Gerardzie Butlerze.
P S. I love you.
Everybody ready?
O pewnej apetycznej blondynie, która zamiast szybko wyjść za mąż, rodzić dzieci i tłuc kotlety dla swojego męża, woli łazić po ślubach innych. Jeden ślub, jedna sukienka. Może i fajna zabawa na walentynki, nie tylko, ale my wolelibyśmy zobaczyć raczej Katherine Heigl bez sukienki.
twenty-seven Dresses.
I never loved.
And who are you?
Hop Hop Jumper. To bynajmniej nie film o podrywaczu, który skacze z kwiatka na kwiatek, czasami zostawiając pyłek. To wyskokowe kino akcji o młodzieńcach, którzy mają niezwykły dar teleportowania się. Kto by nie chciał, nie ruszając się z domu, skoczyć po piwo? Chyba tylko siwy Samuel L. Jackson.